Cześć, witam Was na kanale Redmylips Art. Ja mam na imię Sylwia, jestem makijażystką i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wykonać sztuczne piegi. I wydawałoby się, że jest to rzecz totalnie zbędna, aczkolwiek naprawdę sporo osób prosiło mnie o ten film, abym pokazała Wam moje techniki tworzenia takich piegów. Z drugiej strony widziałam też, że wielu makijażystów y, maluje osoby, które mają piegi, to maluje te osoby jeszcze bardziej, dodając im tych piegów, aby je po prostu bardziej podkreślić. Wiecie, podkład delikatnie nam wyrównuje ten koloryt skóry, a jak chcemy te piegi wydobyć, to fajnie jest troszeczkę coś dodać. I powie, powiem Wam, że naprawdę nie ma nic strasznego w tym, żeby też po prostu zrobić sobie fejkowe piegi, po prostu wyjść na miacho i wyjść do pracy. Ja też sobie nieraz do pracy maluję i bardzo fajnie się czuję, a nieskromnie uważam, wybaczcie za nieskromność, ale uważam, że bardzo dobrze wychodzi mi technika malowania sztucznych piegów i jestem w tym bardzo dobra. I uważam, że wygląda to bardzo naturalnie i nie jedną osobę oszukałam, że są to moje naturalne piegi, chociaż jakby niecelowo y, oszukuję, <laughs> ale wiele osób nabrało się, że są moje naturalne piegi, więc wydaje mi się, że techniki, które stosuję, są faktycznie bardzo realistyczne. To także jeżeli chcecie dowiedzieć się, jak takie piegi wykonać, bez względu na przyczynę, jeżeli chcecie wiedzieć, to zapraszam Was do oglądania dalej. Ale powiem jeszcze o jednej bardzo ważnej rzeczy, bo YouTube zmienił troszeczkę zasady i teraz jak nie zasubskrybujecie kanału, to filmik Wam się wyłączy za trzy, dwa... Tak szybko subskrybujcie kanał, żeby Wam się nie wyłączył filmik. O, no to teraz jeszcze kliknij w dzwoneczek i możemy jechać z tematem. Lecimy. <laughs> Pierwszą zasadą, jeżeli chcemy, żeby nasze piegi wyglądały naturalnie, to musimy sobie uzmysłowić to, jak te piegi wyglądają i jak wygląda skóra z piegami. Przede wszystkim skóra z piegami to jest skóra naturalna, nie pokryta żadnym produktem, żadnym podkładem. I oczywiście nie zachęcam, jakby nie zmuszam, może inaczej, nie zmuszam Was do tego, żeby nie nakładać żadnego podkładu, ale bardzo istotne jest to, aby troszeczkę zredukować krycie i troszeczkę zredukować matowienie naszej skóry, ponieważ nasza naturalna skóra, wiecie, ma delikatne odbarwienia, ma delikatne zmiany kolorystyczne i taka skóra piegowata, naturalna skóra w ten sposób wygląda, że, że ona jest pokryta piegami i gdzieś tam, nie wiem, jakaś delikatna nierówność kolorytu pod okiem na przykład się znajduje, albo delikatna nierówność kolorytu, nie wiem, w okolicy nosa się znajduje, to jest takie naturalne. Jeżeli nałożymy full face, taką, taką tapetę na, na twarz i zrobimy na to, jakby przykleimy na to piegi, no to będzie ewidentnie widać, że te piegi są po prostu sztuczne, że one są przyklejone, więc redukując troszeczkę intensywność tego krycia, żeby zmniejszając troszeczkę to krycie, powodujemy, że Że, że te piegi wyglądają jeszcze bardziej realistycznie. Ja też nieraz wykonywałam na sobie piegi, mając tylko odrobinę korektora na swojej skórze i wierzcie mi, że wygląda to po prostu, no po prostu obłędnie. A wszystkie jakieś takie niedoskonałości, jakieś nierówności w kolorycie właśnie te piegi nam zakrywają albo zlewają się z tymi piegami, że nie wiadomo, czy jest to, wiecie, jakiś pryszczyk, czy to jest pieg, nie widać tego absolutnie. Więc pierwsza, najważniejsza zasada jest taka, żeby troszkę zmniejszyć intensywność wyrównywania naszego kolorytu skóry. Im mniej, tym lepiej. Kolejny element to jest technika wykonywania piegów i tak naprawdę mamy różne możliwości, możemy wykonywać to przeróżnymi narzędziami, jakimi tylko chcemy. Natomiast zasada jest taka, że nie robimy takich dynamicznych ciapek. Dynamiczne ciapki powodują, że te piegi nie wyglądają jak piegi, ponieważ z kropeczki robi nam się przecinek, a piegi nigdy nie mają kształtu przecinka, więc unikamy tego, staramy się bardziej nakładać produkt pionowo, znaczy tak wiecie, tak, tak punktowo, a nie takimi, wiecie, szybkimi, dynamicznymi pyknięciami, bo to powoduje, że, te, że ten produkt nam się rozmazuje w nienaturalny sposób, więc raczej takie subtelne pyknięcia na twarzy albo wręcz takie lekko okrągłe kształty um, będą powodowały, że ten produkt będzie rozkładał nam się tak równomiernie. Wiem, że to są malutkie przestrzenie, ale jednak to widać, że jak jest równomiernie ten koloryt rozłożony, to on wygląda jak pieg, a jeżeli jest, wiecie, mocniejszy tu, a słabszy tu, no to już to nie wygląda jak pieg i tego nie chcemy. Więc mając już opanowane do perfekcji główne zasady, przejdźmy do praktyki. Ja już troszeczkę piegów na sobie mam, ale pokażę Wam oczywiście, w jaki sposób je tworzę, jakimi technikami, jakimi produktami i tak dalej. Przejdźmy zatem teraz do narzędzi, jakimi produktami, jakimi narzędziami wykonujemy piegi. Moją ulubioną techniką jest technika mieszana, także używanie różnych produktów dla uzyskania jak najbardziej naturalnego efektu. I to, co ja lubię używać, to przede wszystkim kredki. Bardzo fajnie sprawdzają się kredki zarówno do oczu, jak i do ust w odcieniu, odcieniach brązu. Mogą również sprawdzić nam się cienie, produkty do konturowania, produkty do brązowienia. Ja bardzo lubię używać tej paletki z Lindy Hallberg. Tutaj mamy chłodniejszy i cieplejszy odcień brązu, ale też bardzo, bardzo, bardzo fajnie sprawdzają się wszelkiego rodzaju pomady do brwi, ale ważne, aby dobrze je rozwodnić, roz, rozrzedzić produktem typu Duraline. Fajnie jest łączyć te różne techniki, ponieważ one dają nam różną intensywność i ta intensywność jakby owocuje tym, że te piegi wyglądają bardzo naturalnie, że jest troszkę więcej, troszeczkę mocniejszych, troszeczkę słabszych, coś, co bardziej wygląda jak pieprzyk niż jak pieg, więc takie mieszanie różnych technik bardzo fajnie się sprawdza, ale też mieszanie różnych odcieni też bardzo fajnie to wygląda, jeżeli używamy na przykład troszkę chłodniejszych i troszkę cieplejszych, żeby, żeby to jakby fajnie skleiło się z naszą skórą. Jeżeli chodzi o pozostałe narzędzia, ja bardzo lubię Takie klasyczne pędzelki do eyelinera, czyli nie te skośne, tylko te takie, wiecie, takie, no takie punktowe, no takie, takie cieniutkie po prostu pędzelki do, do nakładania eyelinera. One bardzo fajnie się sprawdzają. I to, co się przydaje, to nasz pędzel bądź nasza gąbeczka, przepraszam, mam tu brudną akurat jeszcze nie upraną. Więc produkt, którym nakładaliśmy nasz podkład bądź nakładaliśmy nasz korektor, produkt, który jest delikatnie gdzieś tam ubrudzony. On będzie nam ułatwiał jakby rozmiękczanie tych piegów. Ok, także dobra, przejdźmy, chodźcie bliżej i przejdźmy już do praktyki. Zacznijmy sobie od pracy kredkami. Weźmiemy sobie kredkę, tutaj jest Melkior, taka klasyczna brązowa. Jeżeli używamy kredki, to właśnie bardzo ważne jest to, aby nie używać jej tak, jak pokazywałam Wam wcześniej, czyli nie robimy czegoś takiego, o takich o, ciapnięć, widzicie? Bo one tworzą nam takie bardziej przecinki niż faktycznie piegi. Pozwólcie, że sobie to zmażę. Ale bardziej jeżeli kredka, to ja najczęściej używam techniki, czyli wciskanie i obracanie, takie delikatne. No oczywiście jak już mamy praktykę, no to już to idzie szybciej. Chodzi o to, żeby to robić bardzo tak punktowo, um, wiecie, w tej płaszczyźnie, nie w takiej, tylko po prostu w takiej płaszczyźnie. I wtedy te piegi um, wyglądają bardziej piegowato. Kolejna sprawa, nie rozkładamy ich absolutnie symetrycznie, czyli nie robimy takiego czegoś, o. Tak, no bo to wygląda nam jak jakaś taka ścieżka. One muszą być większe i muszą być mniejsze. Jeżeli mamy taką symetrię, to teraz troszkę mniejszych, pyk, pyk, pyk. I każdą taką serię zrobionych piegów, ja to zaraz uratuję bez obaw, bo to wygląda teraz bardzo nienaturalnie. Taką serię piegów zawsze gdzieś tam musimy wyrównać, czyli jeżeli są jakieś większe, to troszkę mniejszych, jeżeli są mniejsze, to gdzieś jakąś taką większą plamkę sobie robimy. Musi to być jak najmniej symetryczne, jak najmniej się da. W przypadku używania kredki właśnie lubię używać tego na taką jeszcze skórę z podkładem, nieprzypudrowaną, bo wtedy łatwo jest mi to zmiękczać sobie ten efekt. I do tego też bardzo fajnie przydaje się na przykład nasz beauty blender albo pędzelek, żeby to jeszcze o, troszeczkę tak wiecie, pokryć tym produktem i zmiękczyć, to powoduje, że po prostu to nam się bardziej wtapia w skórę. Teraz użyję sobie kredki do ust, takiej bardziej e, ciepłej i też coś podobnego. Ja sobie tak pykam w jednym miejscu, powiedzmy, te piegi i troszeczkę doklepuję palcem. I takie, wiecie, zmiany kolorystyczne powodują, że one wyglądają bardzo naturalnie. Przejdźmy sobie do drugiego produktu, jakim jest jakim są cienie. I tutaj bardzo istotne jest to, aby pędzelek, którym nakładamy te cienie, był lekko zwilżony. To ułatwi nam po prostu aplikację i jakby intensywność tych cieni. I ja sobie, wiecie, moczę je raz w chłodniejszym, raz w cieplejszym, żeby uzyskać różny efekt. I wiem, że to jest takie dziubanie, ciapanie. Ja zaraz Wam pokażę techniki, które troszkę szybciej to powodują, jakby ten ostateczny efekt, ale to też jest ważne, żeby te techniki mieszać, żeby rozsiać dużo tych, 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 tych piegów, tak? I tutaj podobnie nie robimy takiego czegoś, ciap, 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 bo tutaj nam się robią wtedy przecinki, nie chcemy przecinków, tylko coś bardziej na zasadzie takich jakichś takich kropeczek, które mm, będziemy sobie nakładać i za chwilkę rozcierać, żeby to było takie jak najbardziej naturalne. O, przepięknie to wygląda. Absolutnie nie widać, że jest to coś, wiecie, nie wiem, fejkowego. Ale jeżeli zrobimy zbyt symetrycznie, czyli pyk, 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 no to znowu jest lipa. Musimy sobie tutaj mm, zmieniać tą intensywność, musimy zmieniać nacisk, zmieniać jakby symetryczność, zmieniać y, rozmieszczenie, czyli raz mocniej przyciskamy, potem troszkę delikatniej, raz robimy większego piega, raz troszkę mniejszego, bardziej rozsiewamy te piegi, żeby wyglądało tak najbardziej naturalnie. Przejdźmy do ostatnio chyba mojego ulubionego produktu, czyli pomady do brwi. Ja tutaj wpuszczam sobie kropelkę Duraline, biorę pędzelek i sobie to wszystko tak rozcieram i to powinno być naprawdę takie bardzo, bardzo rzadkie, takie półprzezroczyste powiedziałabym. I też techniką, tak jak Wam pokazywałam, czyli nie lecimy z przecinkami, tylko robimy kropeczki. I po kilku seriach doklepujemy sobie, bo tutaj intensywność jest dosyć duża, ale produkt jest dosyć rzadki, więc możemy sobie tutaj to modulować. Zrobiłam kilka większych, więc teraz rozsiewam sobie takie mniejsze, żeby to tak rozproszyć troszkę. O. I paluch albo beauty blender, jak wolicie. Sprzedam Wam jeszcze jedną świetną technikę, bardzo szybką. Jeżeli chcemy tak na szybko coś tam sobie dodać troszeczkę na nosek, czy tam gdzieś, bierzemy sobie właśnie tą, tą pomadę, taką rozrzedzoną i na palec robimy sobie kilka kropeczek na naszym palcu O, w ten sposób, żeby ona była troszeczkę tutaj takich, takich piegów było. I teraz bierzemy sobie pyk, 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 nakładamy i drugim palcem rozprowadzamy, żeby zmiękczyć intensywność. I jak nakładamy tym palcem, to też nie jedno przy drugim, bo znowu one będą, wiecie, symetryczne. Czyli raz tak, raz tak, troszeczkę tak, wiecie, zmieniamy, doklepujemy i tak się bawimy tym palcem, o, w ten sposób. Taki palec grzebalec robimy, żeby te piegi były różne. Bardzo, bardzo leciutkim ruchem, tak? Jeżeli widzimy, że pomada jest mocno mokra, to jakby zmniejszamy nacisk, a potem z każdym kolejnym dotknięciem zwiększamy, czyli zaczynamy bardzo delikatnie i coraz mocniej, jak już widzimy, że ta pomada nam się, wiecie, już tutaj jest ledwo, ledwo na, tej, na, na, na palcu. I raz na jakiś czas przecieramy ten palec, żeby on nie był siny, żeby tutaj nie robić sobie jakichś takich brudnych plam. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, ja pozwólcie, że zdejmę oksy, żeby, żeby lepiej Wam pokazać. To, co też jest kluczowe w przypadku piegów, to to, żeby nie nakładać ich mm, tylko w tym rejonie, tylko w tym rejonie, tylko w tym rejonie, tylko w tym rejonie. Tylko fajnie jest dodać troszkę tych piegów w miejscach takich mniej oczywistych, a bardziej oczywistych w naturze, czyli żeby one nie były takim, takim plackiem. To nie mogą być placki, wiecie, piegów, tak? Tu, czy tu, czy tu. Więc jeżeli widzimy, że trochę nam się zrobiło plackowato, dodajmy troszkę piegów w takich nietypowych miejscach. Tu na przykład. W okolicy ust. Dodajmy troszkę na ustach, jeżeli na przykład nie mamy jakiegoś konkretnego koloru na ustach. Dodajmy troszkę na usta. To też świetnie nam naprawia ten look. Dodajmy troszkę tutaj w wewnętrzną część powieki na przykład, tak? Dodajmy troszkę na powiekę. Dodajmy troszkę pod łuk brwiowy, żeby, żeby te piegi wyglądały faktycznie jak piegi, a nie namalowane, wiecie, plac. Dodajmy troszkę, nie wiem, pod nosek. Dodajmy troszkę gdzieś tam dalej przy okolicy ucha. Dodajmy troszkę mm, na szyję, tak? Dodajmy troszkę, nie wiem, na dekolt, na ramiona, jeżeli mamy odkryte. Poszukajmy takich miejsc, gdzie nikt by nie pomyślał, żeby, żeby nałożyć, namalować piegi, tak? Ja bardzo często na przykład, dla mnie bardzo dużą różnicę dają właśnie te piegi w okolicy tu przy oczach, czyli w tym mm, miejscu, pod okiem, na ustach, jeżeli nie mam jakiejś takiej, wiecie, mocniejszej pomadki, to też na ustach i tu przy samiutkich ustach też. I fajnie sobie oczywiście je intensyfikować w miejscach, gdzie jesteśmy narażeni na mocniejsze słońce, tak jakby, czyli właśnie tutaj ta linia, czy, czy, czy broda, czy czoło, ale nie zostawiajmy ich tylko tu. Rozsiejmy troszeczkę to na policzki, rozsiejmy to troszkę w takich nietypowych miejscach, a te piegi wygląda- będą wyglądały po prostu jak mm, miodzio. I wierzcie mi, że przy takiej ilości piegów jakieś wasze niedoskonałości Nie będą widoczne, kompletnie nie będą widoczne, więc naprawdę możemy sobie zmniejszyć to krycie i sobie troszeczkę olać temat. I jeżeli mamy teraz potrzebę przypudrowania skóry, to to jest najlepszy moment, żeby to zrobić, jeżeli już skończymy z tymi piegami. Ok, i moi drodzy, to są moje sposoby, moje techniki na stworzenie bardzo naturalnych piegów. Oczywiście wszystko jest kwestią praktyki, techniki, odnalezienia swoich fajnych odcieni, odnalezienia, wiecie, rozmieszczenia i tak dalej. Także no co, miłej zabawy Wam życzę, moi drodzy. Koniecznie dajcie mi znać, jak Wam poszło. Zasubskrybujcie kanał i zaglądajcie na moje media społecznościowe Facebook, Instagram, Redmylips Art. Tam troszkę więcej artystycznych rzeczy. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego. Pa, pa.